W życiu nie widziałem takiego kraboburgerowego mistrzostwa, SpongeBob. Witam na pokładzie.
Ale, panie Krab.
Hip, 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 dla SpongeBoba, hip, hip.
Hurra, ale panie...
Hip, hip.
No hurra, ale...
Hip, hip.
Hurra, panie Krab.
Idę do mojej kabiny liczyć tę sałatę.
Jak to możliwe? Miałaś monitorować całą sytuację.
Postępowałam zgodnie z procedurą.
Tylko że dwóch naszych ludzi jest rannych, jeśli jeszcze żyją.
Będziesz tu stał i wygrażał mi palcem, czy coś z tym zrobimy?
Lećmy.
No co, drogi pięknusie, na głupawe żarty ci się znów zebrało?
Ajajaj.
Ty ofermo, znudziło ci się siedzieć w obozie?
Aj, aj, aj.
O, jaki on ma ładny głos.
Aj, aj, aj.
Podoba mi się, jak śpiewa.
Zygu, zygu, zyg.
Aj, aj, aj. Aj, to nie moja wina. Dostałem rozkaz.
Ale jednak miło było się znów spotkać, no nie?
Tak.
Dzisiaj rozprawię się z człowiekiem, który zrujnował życie moje i mojej żony.
Nawet jeśli przy tej okazji zginą niewinni ludzie?
Pomyśl tylko, Batman. Już nigdy nie poczuję ciepłego wietrzyku na twarzy w upalny dzień, ani uścisku ciepłej dłoni. O tak, zabiłbym za taki los. Co za szczerze wzruszające przedstawienie. Myślę, że władca ognia cię zrozumie, gdy mu wyjaśnisz, dlaczego go zdradziłeś.
Witaj, komandorze.
O, książę Zuko, gratuluję przebiegłości. Ale twoja zasłona dymna nie na wiele się zdała. Dwóch zdrajców jednego dnia. Władca ognia się ucieszy.
Podziwiam cię, że pracujesz, podczas gdy twoi przyjaciele się bawią. Nie czujesz się osamotniony?
Nic a nic.
Wolisz spędzać czas przy komputerze niż z przyjaciółmi?
Tak, bo czy istnieje coś bardziej pasjonującego niż łamanie kodów programu?
Mogę ci podać wiele przykładów. Chyba przyjemniej jest leżeć na pięknej plaży niż siedzieć zamkniętym w ciasnym pokoju bez okien. Ale może się mylę.
Próbuję tylko wyjaśnić, jak się tu znaleźliśmy.
Gdzie jest Padme? Jest bezpieczna? Nic jej nie jest?
W swoim gniewie ty zabiłeś ją.
Ja nie mógłbym. Ona żyła! Wątpię!
Najważniejsze jest, aby w mieście zachować całkowity spokój, kiedy my będziemy opanowywać sytuację.
Ostrożnie, to jest bardzo gorące.
Co wy tu robicie?
Zachowujemy spokój. Od co?
Wiecie, powinniśmy być wdzięczni temu pszczelarzowi. Może teraz dzieciaki wreszcie będą się faszerować zdrowymi słodyczami.
Komandor Shepard.
Człowiek iluzja. Myślałem, że spotkamy się osobiście.
To konieczne zabezpieczenie. Częste wśród ludzi wiedzących to, co my. Cały czas nie mogę uwierzyć, że się z tobą bujam po tym zadupiu.
No bez przesady, chyba raczej ja nie mogę uwierzyć. To ty mnie zastrzeliłeś.
No Jezu, przecież to było dawno temu. Musisz być taki pamiętliwy. Co za gość.
Odsunąć zasłonę, za którą spała.
Czego?
Królewna Fiona?
Skąd?
Ech, chwalić się Boga. A gdzie mnie czeka?
Hejtnęła się była.
Tato, wciąłeś mi się w jazdę!
O, wybacz, Riley. Właśnie wyjeżdżam na zjazd kaskaderów do południowej Dakoty. Dakotę też bardzo lubię. I wiesz co? Podczas ceremonii otwarcia mam skakać na szczyt góry z rzeźbami prezydentów.
Wykręciła ci numer. <laughs> Numeros, że hej! I teraz jesteś psem, a był z ciebie niezły lis. <laughs> Siema naraz, bawcie się dobrze!
Ja tam jej nie wierzę. W głębi ducha nadal jest elfem. Nigdy się z nami nie sprzymierzy.
Nie oceniajmy jej zbyt pochopnie. To istota wielkiego ducha. Jednak nienawiść, jaką darzy Arthasa, wcześniej czy później się nam przysłuży.
Co do... Dziękuję ci za pomoc, o potężny.
Król Lisz wysłał mnie wam na pomoc, rycerzu śmierci. Nazywam się Anubarak i byłem w dawnych czasach królem Azul Nerum.
Bifrost pozostaje zamknięty z rozkazu króla. Nikt nie wyjdzie, nikt nie przyjdzie. Mierzymy się z wrogiem, którego nie mogę dojrzeć. Na co komu taki strażnik jak ja.
Malekith wkrótce wróci, to jasne. Musisz mi pomóc.
Nie złamię rozkazu króla.
Jest tutaj ktoś!
Czym mogę służyć?
Jak to czym? Wracam właśnie z gabinetu okulisty. Wpuścił mi jakieś krople do oczu i całkiem straciłem wzrok. Patrz! Potrzebny mi jest pies przewodnik.
Kiedy dotrzemy na miejsce?
Za kilka minut! O, <laughs> a to co?
Kurwa! Rakiety! Rakiety!
Ta, widziałem!
Co to kurwa jest?
To te tanie ruskie rakiety! Gdyby to był pocisk kierowany, wtedy musiałem się trochę sprężyć.
A mógłbyś odstawić nas do strefy lądowania, zanim ja też będę musiał się sprężyć?
Jasne, luz, robi się, szefie. A więc wiecie już o problemach z naszym najnowszym produktem?
Nie, ja nic nie wiem.
Nie dobija się martwego konia.
Jest powiedzenie, że się nie kopie.
A dlaczego ktoś miałby kopać leżącego konia?
A dlaczego miałby go dobijać?
Za kopniaka.
Nie żyje.
Tak jak każdy, kto połknął nasz najnowszy produkt. Aha! Namierzony! W drzewie był, się skrył. Główka, widzę, pracuje. Aresztuję cię, zanim nam tu zdmuchniesz cały cenny towar.
Dobra, Trypsyn, odpuść, nie trzeba.
Nie, Trypsyn, pomóż jej, weź, nie odpuszczaj.
Co ty taki
Czekaj! Coś piękności szkodzi.
Puszczaj, chyba go rozerwę!
Andzia? To jak z tą randką?
Jak już jesteśmy przy minach, co ci się stało w twarz?
A poprawiłem sobie co nieco tu i tam. Podniosłem brwi, powieki, podbródek, zwęziłem nozdrza, poszerzyłem ust korale i podpompowałem policzki. Takie tam drobiazgi. Uboczne efekty starzenia zwalczam.
Nie bójcie się! Nie pozwolę, żeby was skrzywdził!
Tylko ciebie mogę skrzywdzić, kolego!
Jestem gotów w każdej chwili przyjąć wyzwanie, ale nie tutaj. To musi być tam, gdzie mnie zniszczyłeś.
Nie wiem, o czym ty mówisz. Chyba masz za dużo żwiru w tym baniaku.
Wszystko wkrótce się wyjaśni.
Zatrzymam to!
Nie!
Twój syn, tak?
On jest niewinny, to wszystko przeze mnie.
Tak, szefie. To bystry chłopiec. Wynalazca.
Ty to posprzątasz, a ty wynocha, wynalazca, syn pomywacza na dziadowskich częściach i nic tego nie zmieni. Zeskrobać to świństwo ze mnie i podać klientom. Mała, ty mi zawsze podsuniesz jakiś genialny pomysł. I dlatego jesteś moja.
Nie jestem twoja, jasne?
No dobra, Hapsiu, sprawdzimy cię. Zrobimy mały egzamin na odwagę. W alejce Reggie'ego. Co?
Nie,
W alejce Reggiego? Nie słuchaj tego gadania. Ja tam w ciebie wierzę. Ten niby egzamin pokaże, czy sam sobie dasz radę w życiu.
Dla ciebie to chyba nie będzie problem.
Nie. Żaden problem. Da się załatwić, ale wszystko ma swoją cenę. Zrobię to za parę nowych. Nie. Za te dzidzie.
Cicho, Rudy, mamusia to przemyśli.
Co kotek powinien powiedzieć?
Miał.
Bardzo dobrze. Teraz w porządku, panno Dimple.
Chwilowo tak. Dziękuję, Max.
Biedni głupcy stanęli nam na drodze. Za kim zapłaczą, wiedząc, że wszyscy zginą. Spójrz, jakimi potworami się staliśmy. Ty chociaż masz ciało, które skrywa twój koszmar.
Monitor pierwszy. Powtórzyć ujęcie. Stop klatka. Pokaż bachory królowej Aliny. Wykonaj skan siatkówki.
Przetwarzam.
Wasze naloty były bardzo skuteczne. Na szczęście dla was.
<laughs> No proszę, Balu. Musisz się bardziej postarać.
Zaczekaj, ty nikczemny.
Nie, Balu!
<laughs> Teraz nie pomożesz ludzkiemu szczenięciu. No, mały. Nadszedł czas na...
Uciekaj, Mowgli!
To nasza najnowsza maszyna zwana meczotaśmą. Zapisuje ruchy i ocenia waszą sprawność w warunkach meczowych. To wielki taśmociąg, który odzwierciedla ruchy. Gdy staniecie, on także. Waszym celem jest kontrolować piłkę cały czas, a na zakończenie trafić w jeden z celów, który widzicie na ścianie.
Powiedz mi, kim jesteś.
Naprawdę nic nie pamiętasz?
Mam dosyć tego pytania.
A ja bałem się, że właśnie ty pokrzyżujesz nam szyki. Jestem Leto z Gulety, królobójca.
Powiedz mi, dla kogo naprawdę pracujesz, a elf będzie twój.
Pracujemy dla samych siebie.
My?
Królobójcy.
Nie, nie, nie! Przestań! Ja nie chcę! Zostaw mnie, Baryła! Nie! Nie! Tylko nie kąpiel, nie kąpiel, chłopaki! Ja się boję! Mogę zamiast tego zjeść zarobaczone drewno, jeżeli chcecie!
Wykluczone, to akurat robisz codziennie. Do wody z nim, baryła!
Nie! Nie! Na pomoc! Ratunku!
O, do diaska z przepisami. Starczy przyprawa do surykatki. Posiłek w kilka minut. Szybko i wygodnie. Ha, jak ja lubię nowoczesną kuchnię. Najpierw doprowadzić wodę do wrzenia. Tak, wrzątek już jest. Następnie wysłuchać ostatniego życzenia ofiary. Czy naprawdę musimy słuchać tych bzdur? No, tak jest w tym przepisie.
Nie zamierzam słuchać, jak wyśmiewasz się z tak klasycznego pojazdu.
Klasycznego pojazdu? Pewnie można go tak nazwać. Oczywiście większość ludzi lubi motocykle, które nie wybuchają pod nimi po zamarznięciu uszczelek i takie, w których nie ma radioaktywnych wycieków z akumulatora. Ale co tam? Kogo to obchodzi, skoro to klasyk, co?
Ej, mały, to jest farma, my tutaj pracujemy. Przynajmniej niektórzy.
Niektórzy? Czy sugerujesz, Ike, że my to niby nie pracujemy? My tyramy i to strasznie! Wielkie dzięki!
Tyracie? Zapuszczacie włosy.
Mów, mamy tu szpiega?
Tak. I myślę, że Robin Hood przemyca informacje w obie strony przez bardzo małego kuriera. A ja mam kogoś, kto go złapie. Pozwól, że przedstawię dzielnego kocura, Tomasza. Z racji tego, że Robin Hood ma myszkę za posłańca, Tom spisze się świetnie.
Wszystko mam tutaj. <laughs> Nie dość, że siatka szpiegowska królowej sięgała aż tu. Szpiedzy należeli do jakiegoś tajnego stowarzyszenia. Okultystyczna służba specjalna, Szkoła Nocy, Klub Piekielnego Ognia, Zakon Złotego Świtu były powiązane.
Czyli John Dee
I Francis Walsingham, i Walter Riley, i twój praszczur Drake siedzieli w tym razem. Patrzę nocą w gwiazdy, bo w mej pieczy jest przyszłość, jak w twej, borsuku, przeszłość. Tarwa, zwiastun zwycięstwa, i Alambil zwiastunka pokoju zbliżyły się ku sobie na firmamencie. I oto teraz ten syn Adama przybył do nas i chce nas uczynić wolnymi.
Woda się podnosi. Przed osądem nie ma ucieczki. Wszyscy utoną. Krew i sól. Słona woda, słone łzy. Senior, upokorzyłeś mnie przy świadkach. Normalnie nie uszłoby to nikomu na sucho. Ale sądzę, że nie jesteś zdrowy na umyśle. Oferuję ci zatem jedną szansę. Bierz nogi za pas, a udam, że nic się nie stało.
Temeroso!
Twój wybór.
Czy Drak naprawdę zamierza przyjąć rozejm?
A czy będzie kiedyś lepsza okazja, by Sanga miał Bakura i Tetię na swojej łasce? O głosy z płomieni, powiedzcie tej, której imię ośmielamy się wymawiać ze strachem, że z nastaniem dnia nowe cienie zamieszkają w jej królestwie.
Dlaczego twoi bracia walczą z tobą?
Ur-Shak w niełasce. Nie wierzyć w Kruszak. Kruszak jest zły demon.
Kruszak? Co to takiego?
Ludzie mówią spać.
Masz na myśli śniącego?
Tak, ludzie mówią śniący.
Kolejny poszukiwacz skarbów.
Chyba nie podejrzewasz lokaja?
Prowadź do skarbca, pachołku.
Naprawdę nie wiem, jak tam trafić.
Nie wciskaj kitu.
Przyjrzyj się tym sprawom i sprawdź, czy coś je łączy.
Czemu ja? Czemu muszę użerać się z tym gównem? Jestem ostatnim psem, któremu powinniście dać tę sprawę. Myślisz, że co ja wiem o androidach, Jeffrey? Ledwie potrafię zmienić tapetę w telefonie.
Wszyscy są zarobieni. Moim zdaniem świetnie się nadasz do tego typu śledztwa.
Pieprzenie! Obesrana prawda jest taka, że nikomu nie chce się babrać z tymi jebanymi androidami.
<laughs> Po tylu wiekach zwój przeznaczenia będzie mój. <laughs>
Zły ze mnie człowiek, bardzo zły. Zabawimy się tak. Nim policzę do 10, zabierzecie się stąd grzecznie albo nafaszeruję was ołowiem. O? Raz, dwa, 10! Pomyślcie o wszystkim, czego was pozbawiono. Dobre jedzonko, luksusowe gniazda w koronach baobabów. Czas przejąć władzę w Zambezji.
A czy może odbędą się wolne wybory?
Szybki zamach stanu brzmi dużo lepiej.
Ja chcę tylko moją działkę.
Krzyś nasz kochany odchodzi. Chyba o to w tym dniu chodzi. A gdzie? Tego nikt nie wie. Ale i tak idzie. W sensie odchodzi. Czy nas to obchodzi? Obchodzi. Lecz nie szkodzi. Tak czy owak, kochamy cię, Krzysiu. Koniec.